Elementem stołów w stylu Bollywood jest wachlarz, niezwykle bogato ozdobiony. Wykonany jest z drutu wyżarzanego, konstrukcja jest wyplatana ręcznie i pomalowana złotą farbą. Cała konstrukcja jest umieszczona na wysokim szklanym naczyniu i dopiero później wykańczana jest cała góra. Najpierw, żeby stworzyć właśnie tą podstawę do wklejania poszczególnych elementów, wyplotłam tą podstawę z drobnych patyczków bambusika Mikado. On wygląda w ten sposób. Trzeba go pociąć i bardzo gęsto poprzeplatać całą górę, tak żeby tworzył gęstą taką plątaninę. Dobrze zrobić taki grzebień przed pomalowaniem na złoto, dlatego że farba jakby jeszcze bardziej wzmocni tą konstrukcję z patyczków i wtedy będzie bardziej taka stabilniejsza. Kiedy już mamy tą konstrukcję, całą tutaj ten grzebień, wówczas kolejne elementy wklejamy, czyli zaczynamy od najcięższych, czyli tutaj w tym przypadku będzie taki egzotyczny jakby susz, w kolorze, których oczywiście dobraliśmy do, do naszej, do naszej kompozycji. Też są to elementy, nie całe gałęzie, tylko tniemy po kawałeczku i wkleja się na całej płaszczyźnie. Rozłożone są tak równomiernie, żeby widoczny był cały czas ten kolor, taki jakby wiodący. Tutaj mamy jemiołę. Przykleiłam ją w całości, gdyż daje bardziej bogaty obraz tego, tej naszej kompozycji, ale równie dobrze można ją rozdzielić na części i poszczególne poprzyklejać na całym grzbiecie naszego wachlarza. Wykorzystałam tutaj pojedyncze kwiaty hortensji. Jest ona ciemna, ale równie dobrze może być i barwa fioletowa, czy też bardziej taka morska. Wykorzystane są też małe cekiny, takie, które dają ten, ten obraz taki lustrzany, gdzie rzeczywiście coś tam się mieni. To są takie poszczególne, takie malutkie elemenciki. Dużo tutaj urozmaicają, wprowadzają takiego ruchu w tej, w tej pracy. Poza tym elementem świątecznym są właśnie bombki, też są powklejane. Takim zakończającym elementem pracy jest właśnie wykorzystanie grubego sznura złotego. Musimy pozostawiać jakieś tam luki, czy on może być też bardziej taki przestrzenny. Może być w całości zapełniony i też będzie ładnie wyglądał. Ja tutaj jeszcze dodałam motyla. No, jest on troszeczkę innej barwy, ale za to bardzo widoczny i stanowi jakiś taki dodatkowy element ozdobny.
Sądzę, że nie każdy potrafi zrobić taki wachlarz, bo to jest konstrukcja dość trudna i żeby założyć właśnie na naczynie. Dlatego takim, taką, takim innym rozwiązaniem, to żeby sobie zrobić taki stroik, jest wykorzystanie takiego wachlarza już gotowego z wikliny. I bardzo łatwo można go tutaj właśnie no, osadzić w naczyniu. Wklejając do naczynia gąbkę, też musi być ta gąbka troszeczkę wyżej niż brzegi naczynia, ale nie więcej niż, tak do, nie więcej niż dwa centymetry, bo jednak musimy tą gąbkę tak jakby schować, żeby ona nie była widoczna. Taki właśnie wachlarz malujemy złotą farbą i przeplatamy patyczki mikado i tak samo tworzy się taki grzbiet, gdzie wklejamy poszczególne elementy do naszej pracy. I w zasadzie niczym nie będzie się różniła ta praca, gotowy wachlarz od tego właśnie konstrukcyjnego, a efekt będzie ten sam. Z tym, że tutaj chciałam też powiedzieć, że niekoniecznie musi być takie wysokie naczynie, może być nieco niższe naczynie albo naczynie, które y, będzie miało jakąś tam kolorystykę, tylko że musimy pamiętać o y, kolorystyce pasującej właśnie szkła do reszty kompozycji, czyli może być tutaj jakieś szkło przyciemnione, zielone czy też szafirowe, bo będzie nam się tutaj fajnie komponowało z, z elementami, które użyliśmy do pracy.